Witam was wszystkich, z tej strony to ja, HudsonMaverick, i aktualnie jestem już po prestiżu, czyli jak wiecie, wbijamy level 55, klikamy, czy chcemy sprestiżować, czy nie i decydujemy się na to. Zaraz tutaj ogólnym tematem tak naprawdę będzie, co jest takiego w tym kodzie, co, jakby tak powiedzieć, ogólnie mi chodzi o bronię. Tutaj zaznaczam, ten komentarz będzie ogólnie o broniach. A co do trybu, tryb Kill Confirmed, w łapie Scorpion, czyli niby te najlepsze SMG, powinno być najlepsze, bo jest ostatnie, a jest średnie, zresztą jak każda broń i no i tutaj zaraz oczywiście do tego przejdziemy. Co mam do tego? Mam tutaj, z tego co pamiętam, szybki magazynek, czy ten taki no także szybko przeładowujecie. Tutaj oczywiście jakiś uchwyt i coś tam jeszcze dałem, już nie pamiętam. Dawno był gameplay nagrywany. Jest dosyć badasowy, muszę wam przyznać. Wydaje mi się, że jest 30 na 3, więc naprawdę nieźle. Tu piękny asysta. Jeżeli chodzi o score streaki, to mam ustawione te z wyższej półki, można powiedzieć. Na numerze pierwszym jest Hellstorm Missile, na numerze drugim jest śmigłowiec, kopter, hello helikopter i jako trzeci jest Warthog, którego wbiłem. Tak, wbiłem. Zdziwieni? Ja też jestem zdziwiony. Wiecie dlaczego? Ponieważ w tym Call of Duty wbijanie score streaków, tudzież ogólnie powiem kill streaków, jest męczące w chuj. Ja zazwyczaj mam po prostu mecz, gdzie spokojnie wbijam killstreaki, a czasami mi trudno UAV wbić. Więc no jest ciężko. Powiem wam, że ja dwa razy aktualnie wbiłem Gwiazdę Polarną, która jest świetnym killstreakiem, to trzeba przyznać. Naprawdę popracowali. Ale jeszcze co do gameplaya, tutaj mamy Bouncing Betty. Dobra, nie chcę wam mówić, bo ja sam tego nie lubię, ale jest to coś zajebistego. Ja uwielbiam Bouncing Betty. Wystarczy, że dobrze rzucicie i przeciwnik ginie. Może ktoś się wkurwiać na to, oczywiście, ale jeżeli ktoś tego używa, to i ja tego będę używał. Jak widzicie, tutaj Bouncing Betty uratowała mnie przed śmiercią i stratą gameplaya tak naprawdę. Ale właśnie co do tych broni, bo no przeszedłem ten prestiż i mogę sobie wziąć, odblokować daną broń za jednego tokena, dzięki czemu dojdzie mi tag do dodania. Mogę oczywiście też wziąć i później na kolejnym prestiżu dać drugi token do tej samej broni i mieć emblemat. Tylko że jaki jest problem?
Powiem wam tak, ja nie widzę w Call of Duty Black Ops 2 broni, która by mi się po prostu podobała. Nie ma czegoś takiego, jak było na przykład w MW3, że...
Stealth chopper on standby.
O, to jest Stealth Chopper, dziękuję. Że po prostu miałem takie P90, którym mi się zajebiście grało i tak już tak naprawdę zostało.
Threat neutralized.
Poczekajcie chwilkę.
Warthog on.
Chciałem sobie kichnąć. Jak widzicie, wbiliśmy już Warthoga. Może on tutaj killów nie zdobędzie aż tylu, ale naprawdę polecam killstreaka, jest zajebisty. <laughs> Śmiechowy dźwięk wydaje. Tak jak mówię, broni jest ciężko. Myślałem, że MSMC, ale jednak jest dobre, ale nic nadzwyczajnego. Myślałem, że Skorpion, ale znowu jest dobry, ale nic nadzwyczajnego. Lagi tutaj oczywiście skina są praktycznie takie same, jakie były w grze. Host, dziękujemy. Ale udało mi się wbić, więc jest moc. Jeżeli chodzi o karabiny szturmowe, to tak samo. Mamy niby te wszystkie AN-94, mamy wiele innych, głupio to brzmi. Mamy na przykład tą XM8, to wszystko, ale nie ma po prostu broni, która by mi się naprawdę spodobała.
Killer drone
I ja odczuwam taki osobisty problem, że no naprawdę w tym Call of Duty nie ma broni, która mi się naprawdę podoba.
missile on standby.
I tutaj pokazuje się coś takiego, na co wydać ten token tak naprawdę.
Kill denied. Friendly Hellstorm missile inbound.
Powiem wam, że ostatnio zacząłem grać nożem balistycznym. Zacząłem, no wziąłem sobie na 2-3 mecze wypróbować. Naprawdę śmiesznie się nim gra i to jest jakieś odbicie się od tej całej nędzy, bo czasami się dosyć mocno można wkurwić przy tym Call of Duty.
Destroyed.
Czyżby miał być drugi Warthog? Nie. Chyba nie będzie. Bo ten śmigłowiec i później umrę. Nice wallhack, yo!
Stealth chopper inbound.
I też takie pytanie do was, no bo tak jak mówię, mam ten mały token. I no i teraz nie wiem, czy wydać na MSMC, czy wydać na AN97, czy tam 94, czy wydać na ten nóż balistyczny, czy może wydać na Skorpiona. Nie mam pojęcia, moi drodzy. Bardzo bym był wdzięczny za to, jakbyście mi napisali, jaką wy broń wzięliście, bo grałem tutaj wszystkim. I co? Grałem sobie, jak tak można powiedzieć, od nowa, bo aktualnie mam 11 level, już chyba 2 czy 3 dni nie grałem.
I co? Wezmę sobie dzisiaj MP7, pogram sobie nim. Wezmę sobie... Big Broń się nazywa, to był... Ta pierwsza broń, ten szturmowy, też mi się nim fajnie pogra. I tak jak mówię, no tutaj po prostu no nie mam takiej broni, która by mi się na tyle spodobała, żeby nią grać. I żeby na nią wydać ten token. I tak właśnie to teraz myślę, czy pieprzyć na ten nóż balistyczny, czy może na te AN94, które jest od odblokowania na 55 poziomie, czy może Skorpion albo MSMC. No nie wiem, naprawdę nie wiem. Ja byłem zawsze za AK-47.
Friendly hunter killer drone deployed.
I tutaj właśnie mamy ten TAN, ale no też ono jakieś nie jest specjalne tak naprawdę.
Kill confirmed.
Więc tutaj jest taki masakryczny problem, że mapy mi się podobają. Ogólnie gra mi się strasznie podoba. Ma oczywiście parę swoich minusów.
Friendly.
Ale też nie uważam, że jest super zła, bo jest najlepszą częścią z całej serii. Może za mocne słowa, ale jednak o wiele lepsza niż MW3. Nie ma żadnych cheaterów.
Keep up.
Przynajmniej ja nie zauważyłem aktualnie żadnych cheaterów. I gra się bardzo dobrze, no naprawdę gierka jest wyważona strasznie.
Hunter killer drone deployed.
Ale niestety no jest tak wyważona, że po prostu te bronie są, można powiedzieć, identyczne. A może tak specjalnie zrobili, żebyśmy myśleli po prostu, jaką broń wybrać.
UAV inbound.
Kto wie? Możliwe.
Friendly Lodestar inbound.
Bo tak jak mówię, ja mam wielki problem z wybraniem jakiejś broni. Może wy mi jakoś pomożecie i doradzicie. I tak jak dalej właśnie, no z tym kodem naprawdę ludziska, no gierka jest bardzo dobra. Ma może te... O, najlepszy gracz, czyli cheater. No zazwyczaj tak jest. Że cię przezywają cheaterem.
Kill confirmed.
Ale mapy są dobre w tym kodzie, bronie są całkiem sympatyczne. 10-punktowe tworzenie klasy jest bardzo sympatyczne.
Kill denied.
Więc jeżeli ktoś narzeka, no to sorry, ale może po prostu FPS-y nie są dla niego. Ja też czasami powiem, że ta gra jest gównem, ale jeżeli złapie mnie jakiś lag, jakaś ścina, to po prostu ja osobiście się wkurwiam. A nie chcę być wkurwiony, bo po co? Więc ja wam dziękuję za obejrzenie tego komentarza. Wynik 30/3. Warthog wezwany, prawie drugi też był wezwany, no ale spieprzyłem. Ja się z wami żegnam, czekam na wasze komentarze. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.